Kim by sobie tutaj zagrać? Może inżynier? Dostosuj. W sumie na trochę dalekie, bardziej dalekie dystanse wybiorę sobie karabin wyborowy ten. Modyfikuj, dobra, dostosuj. Może jakaś inna luneta, co my tutaj w ogóle mamy? Na takiej broni, mówiąc szczerze, nie kojarzę. Raz dwa czy razy cztery? Raz dwa niech będzie. Czy ja już to zapisałem? Muszę dwa razy kliknąć, okej. Jeszcze jakieś elementy. Precyzja, kontrola. O, proszę bardzo. To akurat ma od razu lepsze stat, coś więcej. Każdy na więcej metrów z tego co widzę. Hamulec. Patrzcie, jakie staty, to się rozumie. Dodatek. Strzały z biodra są bardziej celne, z tego co rozumiem. I chyba na razie powiedzmy, że wystarczy. No to startujemy. O, będę z działka jeszcze korzystał. Już na początek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No coś czuję, że od razu mogę otrzymać hita z wyrzutni rakiet. <laughs> Nasz jak wyskoczył. Come on. Niech nasz sojusznik się nauczy prowadzić najpierw.
Potrzebujemy wsparcia w ataku na oznaczony cel.
Urany, co my robimy? Halo? No nie wiem, gdzie mogą być przeciwnicy. Ja raczej jestem dosyć prostym celem. Tam mamy przeciwnika. No to atakuje ze stacjonarnego działka, nic po mnie.
Zabezpieczyliśmy cel Echo.
To jest przeciwnik gdzieś w okolicy? O kurde, to zostałem zmasakrowane. Okej, nice. Skąd to cała flanka jeszcze nadciąga? Halo. Ktoś nam pomoże? Chyba nie zdążył, niestety. Już nie ma całej ekipy. No trudno. Może tędy?
A zajmiemy więcej terenu.
No, wydaje mi się, że na tej mapie gram akurat po raz pierwszy, więc muszę się jeszcze wiele nauczyć rzeczy. O, od razu mamy wroga, jasne. Czy to jest przypadkiem nasz punkt? Ja myślałem, że jeszcze będę miał minutę drogi, zanim jakiegoś wroga w ogóle zaobserwuję. Nie, to od razu się respię i tutaj mamy przeciwników, halo.
Zajęliśmy terytorium. Cel Delta nie jest już aktywny.
Dobra, całkiem niezła pozycja do ataku. Kogoś tam mamy? Nie wiem, koło celownika informacje.
Bierzcie amunicję!
A jeszcze z boku, no niestety. O, nice, dziękuję. Ja nie mogę. No to bez przerwy umieram. Już nas skrócili. No to więcej nie wykonamy. Tu się dzieje całkiem sporo. Co słyszę? Ma tutaj wrogów?
Zajmą terytorium, jeśli zdołają się utrzymać.
Nie, wydaje mi się, że to jest lokacja przede wszystkim dla snajperów. Że walczą pomiędzy sobą różne grupy. Ja nie mogę, co się tutaj dzieje? Jest przeciwnik. Ty mógł się dostać jeszcze piętro wyżej, to była super sprawa. O, patrzcie na to. Ktoś już wpadł na taki pomysł.
Mamy ciężkie pojazdy gotowe do walki.
Ciekawe, czy mnie w ogóle widać z daleka, tak jak snajpera. Coś tu powoli mordujemy, chociaż to dużo nam nie gwarantuje do całej drużyny. Co najwyżej bronimy okolicy jednego punktu. Może ten punkt C dał radę jeszcze ogarnąć. Nikogo już nie ma. Chyba nic po mnie. Nie będę aż tak kampił z tą bronią.
Cel Foxtrot został utracony.
Mapa. No ten punkt C może to radę jeszcze ogarnąć.
Śmigłowców szturmowych! Piloci gotowi do misji!
Przy okazji już pozwiedzajmy całą mapę, zobaczymy, jak się prezentuje. Możesz jakiś czołg naprawię zaraz pod X-em powinien mieć taką opcję, halo. Kurde, ucieka ode mnie niestety. Ja tu jestem inżynierem i próbuję mu pomóc, halo, koleś. No niestety. Już go raczej nie dogonię.
Kontrolujemy teraz cel Echo.
Ktoś tam do mnie nawala. No jasna sprawa. To jest raczej nie do skontrowania.
Potrzebujemy wsparcia w ataku na oznaczony cel.
Może czołg? Nie, ja w sumie wolę wyjść. Mogę ten czołg naprawić zaraz, zaraz. Nie mogę, on jest na fulla chyba. Nic po mnie. Oznaczono. Czy to mogę jakkolwiek zniszczyć w taki sposób? Wątpię. To jest samonaprowadzająca rakieta, nawet nie kojarzę.
Wrogowie kontrolują terytorium, jeśli zdołają się utrzymać.
Kogoś tam jeszcze widziałem. Nie, tu mamy snajpera. Bez przerwy ten czołg mnie nawala. Jak to jeszcze rozwiązać? I przejdę ten punkt, naprawdę, ale możemy im się zrespić na plecach. Jakim sposobem ten punkt jest jeszcze nasz?
Cel Charlie zabezpieczony.
Cel oznaczony, wspierajcie atak.
Mamy i czołg wroga, może się jeszcze zbliży zaraz.
Pojazdy.
Dlatego już nie widzę.
Nasi żołnierze zdobyli większość celów.
Nie, nadciąga ten czołg, może coś tu jeszcze zrobię. Jaki prędki. Teraz oberwało. Ale mogę jakiś parkour wykonać, to by było super przydatne.
Utracono kontrolę nad celem Charlie.
Jak ktoś tam nawala jeszcze z innej drużyny, nie mam jak uciec, ale beznadzieja.
Wróg zajął więcej terytorium.
No to regeneracja zdrowia całkiem długo trwa. No witam. Trzyma jeszcze granat. Nie ma opcji. Nie, ja po prostu jestem czołgami obsypany z każdej strony. Już im tam przywaliłem, nie wiem, z 4 razy powiedzmy, ale to i tak nie wystarcza. Tam było chyba za 3 czołgi, jeżeli dobrze widziałem. No zawsze coś. Ja na razie mamy jeden punkt, raczej niewiele. Ja to nie ma opcji w ogóle skontrowania, koleś sobie z pleców strzela do mnie. Ja to rozgrywka to jest najważniejsze, żeby wiedzieć, z której strony się wrogowie zrespią. Ja tu w zasadzie otrzymuję z pleców jakieś hity bez przerwy i tyle mogę zrobić.
Do wszystkich jednostek! Ciężkie pojazdy pancerne są gotowe do walki! Atakujemy cel Charlie!
Tam mamy kogoś, jest i czołg. Nie, nawet chyba nie oberwało, niestety. Jeszcze snajper. Jakim sposobem? Czy mogę zobaczyć, z której strony zginąłem? Jakoś snajper po prostu był 200 metrów dalej. Okej.
Zneutralizowaliśmy cel Echo. Kontrolujemy teraz cel Delta.
Tam kogoś mieliśmy. No to już nie mam żadnego przejścia nawet.
Oznaczony cel. Rozpoczęliśmy atak na cel Charlie.
Snajpera widzę. Załatwione. A to już mnie skrócił, to jest po robocie. A, załatwiliśmy kilku, przynajmniej tyle. Nie, to już przejmują niestety. No cóż. Raczej tutaj nie wygrywamy, jak na razie. Nie, to już się schował. Niestety. Ja tutaj będę puszował to dosłownie samemu. Dobra, spróbuję. No to raczej z innej broni byłoby lepiej.
Wszystkich jednostek. Wsparcie powietrzne gotowe do misji.
Szybko się zorientowali w sumie. Mógłbym bardziej na plecach, ale też się obawiałem, że mnie zraszują z jakiejś innej strony od pleców.
Rywal w pełni kontroluje pole bitwy. Nie dopuśćcie, żeby kontrolował większość celów.
Nie, ten punkt sobie przejmujemy zaraz, patrzcie na to.
Nasze oddziały zajęły cel Charlie.
Wziąłem je. Nie, to mamy samych sojuszników. Jak się dostać jeszcze piętro wyżej, to by było przydatne. No, gdybym tak jeszcze trafił. Nasi mają wszystkie działka. Nie, to w sumie nie ma co bronić z tej strony. Mapa, z której strony mogą przychodzić. Rzutnie nie trafię raczej tak. Ciężka sprawa.
Przełamcie impas, inaczej siły wroga zablokują cel.
No tak, raczej niestety przegrywamy. Co się odwala w tym miejscu? Z tej perspektywy może z tego piętra? Kto tutaj tak nawala bez przerwy?
Kontrolujemy teraz cel Delta.
Nikogo nawet nie ma.
Do ataku na oznaczony cel.
Nawet nie widzę żadnych wrogów. Mapa. Ja to patrzę, z tamtej strony są same czołgi, to szkoda czasu nawet. Tutaj też raczej wątpię, żebym się wydostał odpowiednio. A kolej sobie jeszcze czeka w naszej bazie. Nice. No patrzcie, jakie staty. 10, 10, 10. Super sprawa.
Dobra, prowadzimy, proszę bardzo. Tym razem będę miał zupełnie inne podejście. Skupmy się na punktach, może ma to sens jakikolwiek. Przejmowanie. To jest dobry pomysł? A sobie pojedziemy jeszcze dalej. Walczymy w jakimś tam Iraku, czy gdzie my jesteśmy, punkt E powiedzmy. Będę sobie jeździł po całej mapie i przejmował punkty. Patrz, już jestem pierwszy. Ej, co jest? Zniszczyli mi samochód, co to ma znaczyć? Przejęto. O, już jestem pierwszy, o to chodzi. Trzeba się tylko na punktach skupiać, już się jest pierwszym w tabeli. Gdzie są kolejne punkty? Tym razem punkt C ciśniemy. Co to ma znaczyć? Co to jest za piętro? Halo? Nic nie zrobię absolutnie. Czy my się nawzajem załatwiliśmy, czy jak to jest? Nie wiem. Potrzebna pomoc, halo.
Dajcie tu medyka!
Nikogo nie ma. Nie, ja nie załatwiłem, a wydawało mi się, że kolej zostało przewrócone przeze mnie. Dlaczego ja się respię wśród wrogów? Co jest, halo, twórcy? Może tak nie być? Tam jeszcze jest koleś, chwila.
Próbujemy zdobyć cel Delta.
Tam jeszcze ktoś udawał z tego, co widziałem. No to co to jest? Jakaś pułapka? Ciekawe. Kogoś tam jeszcze widziałem w okolicy.
Kontrolujemy większość celów, brońcie wszystkich pozycji. Do ataku na oznaczony cel.
Czy oni widzą mój celownik, czy jak to jest? Nawet nie wiem. No to całkiem możliwe, to by było mało przyjemne.
Namierzam wrogi czołg na obszarze.
Kontrolujemy większość celów. Utrzymajcie passa, zajmiemy więcej terenu.
Dobra, spróbujmy jeszcze przejść na kolejne punkty. Tutaj jeszcze wróg. Dobra. Zaraz słyszę głosy wśród siebie dosłownie. Run, jak mnie szybko załatwił. On oberwał cokolwiek ode mnie? 24 to jest na dole ekranu, nie, dokładnie. Dobra, przejmowanie punktów, halo, może na punkt B tym razem. Tutaj atakujemy. Kogoś tutaj jeszcze widziałem, halo.
Uwaga, żołnierze wroga kontrolują większość celów.
I tu mamy naszych samych. Nie wątpię, żebym kogoś tutaj znalazł.
Nasi żołnierze zdobyli większość celów.
No tutaj jeszcze jakoś się domyślił, jakim sposobem. Musieli się powiadomić jakoś. Naprawdę. Nie, ten punkt C, a gdzie ja mogę się zrespić? Może do tego F przykładowo. Zaraz, bo już mnie wyprzedzają w tabeli. Ja muszę przejąć jakieś punkty, bo nie wytrzymam. Muszę się nauczyć, jak się lepiej gra w tą produkcję. Dopiero się jeszcze uczę. Tym razem jeszcze cisnę testową rozgrywkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeżeli będę miał same rozgrywki pod punkt, pod przejmowanie. No to ciężko jakkolwiek zrobić. A to już przejmujemy, dobra, proszę bardzo, okej. Teraz powiedzmy na punkt C warto by było się przedostać. Nawet nie wiem, czy mogę to jakoś zaznaczyć. My już mnie znaleźli. A to już przejśmy, dobra, i tutaj czołg był w okolicy, to od razu zaraz podejdę do niego z wyrzutnią, jeżeli jest taka opcja, halo.
Ataku na oznaczony cel.
Gra trochę krzywa.
Do wszystkich jednostek. Ciężkie pojazdy pancerne.
Nie było tutaj właśnie ciężkiego pojazdu. Nie widzę.
Wróg zajął większość celów. Przejdźmy do kontrataku.
Potwierdzam, wróg atakuje cel Echo.
O, gdzie jest wróg? Nie ma go. A nie, to był jakiś losowy w ogóle, chyba nie przejęty nawet samochód. Co do mnie strzelał wcześniej?
Skupiamy się na celu Delta.
No, super sprawa. Nie, po prostu robię losowe rzeczy, mówiąc szczerze, tutaj w ogóle fragów nawet tym razem nie mam. Przejmij punkt D. Co z tego wyjdzie? Znaczy muszę na dalsze odległości walczyć, jeśli już z tej broni. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
Uwaga, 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 wrogi snajper w waszej okolicy.
Dobra, kilku załatwionych, teraz muszę jeszcze przetrwać. Koleś, wracaj tutaj. Co z tobą? No nie mogę z nim. Dobra, robię rozróbę u nich. Na plecach, nie wiedzą, co się dzieje.
Uwaga, przełamcie im pas, inaczej wróg zablokuje cel.
Poszedł odłamkowy!
Zdobyliśmy większość celów.
Nie, to już jak mnie zauważą, jak tylko pierwsi, to nie ma szans. Niestety. O, nice, dobra. Czekajmy chwilowo na regenerację. Już mnie widzieli.
Nasze siły mogą wykorzystać ciężkie pojazdy.
Ja wiem, z której mogą być teraz strony?
Wróg kontroluje teraz większość celów.
Kto tam był? To już mamy samych sojuszników. To jest punkt przejęty, jeżeli dobrze widzę. Mapa. Jeszcze muszę siebie znaleźć na mapie. Dobra, jesteśmy wśród naszych. Super. Za rzadko z mapy korzystam.
Widzimy wrogi czołg w waszej okolicy.
Gdzie by tutaj podejść? Może punkt F? Jestem trochę na otwartej przestrzeni, mówiąc szczerze. Kurde, próbuję jeszcze przejść na drugą stronę ulicy. A tu czołgi z każdej strony.
Wróg kontroluje wszystkie cele.
Ha, no to nie jest rozgrywka.
Kurwa mać!
No dosłownie w pół sekundy mnie morduje. Dajcie spokój. Jak to jest możliwe? Mamy sojuszników wśród naszych raczej nie. Dobra, czołgiem wjeżdżamy, halo.
Atakujemy cel Foxtrot.
Albo i nie. Nie mogę sterować, nie mogę strzelać.
Foxtrot został zabezpieczony.
Kurde, same czołgi, halo. Trafiałem w to? Jakiś tam czołg bez przerwy steruje. No i po robocie. Porażka. Jakim sposobem ja drugą rozgrywkę z rzędu mam i mam te same staty? W ogóle o co chodzi? A tym razem jestem na 13. pozycji już. Super sprawa, coraz wyżej. Bo się skupiłem bardziej na przejmowaniu punktów. Okej. Co się dzieje?